Cześć! W tym materiale opowiem Wam, jak przygotować system Reos ONE do pracy, podłączyć wszystkie węże, kable, pompę, także po kolei, jak to wszystko skonfigurować, aby móc myć okna i elewację. Zapraszam do obejrzenia materiału. Aby podłączyć system, musicie sprawdzić dostęp do wody. To jest podstawa, bez wody nie mamy co przefiltrować, więc nie umyjemy. Musi być źródło wody. No i jeżeli chcemy pracować z pompą, czyli pracując w dwóch operatorów lub na bardzo dużym ciśnieniu i przepływie wody, no to musimy jeszcze zadbać o dostęp do prądu. No z doświadczenia Wam powiem, że z tym dostępem do prądu zazwyczaj nie ma problemu, ale z wodą już jest różnie. Także tutaj mam sprawdzone. No i wypakowałem już wszystko z samochodu. Ten sprzęt mieści się również do takiego małego samochodu osobowego. Ja przyjechałem dzisiaj Golfem i wszystko mi się zmieściło, także jeżeli macie mały samochód, to jak najbardziej to jest w porządku. Dobrze, no to najpierw rozwijamy sobie węża. No i tutaj musicie rozwinąć całego węża, którego ze sobą przywieźliście. Nie może być tak, że część jest zostawiona na zwijaku, musi być cały rozwinięty. Jak macie na przykład różne typy zleceń, no to można krótszy wąż użyć. No i tutaj ważne, żeby sobie tego węża nie rozwijać jakby na kubkę w jedno miejsce, tylko jak najdłuższe pasy sobie zostawić. No a z tamtą końcówką idę do źródła wody. No i tutaj mamy taką zwykłą szybkozłączkę ogrodową, no i takie same złączki mamy w wężu, po prostu wpinamy. Czasem nie ma tej złączki, więc musicie mieć komplet w różnych rozmiarach, a warto ze sobą mieć, albo się upewnić po prostu, że ta złączka jest. No i mamy już dostęp do wody. Woda nam już tutaj leci. No i teraz podepniemy ją do Reosa. Najpierw pokażę wersję bez pompy, a później pokażę tą z pompą. I tutaj odkręcamy ten tylny zawór. W tym momencie system nam się płuka. Woda wpływa tędy, przepływa po prostu przez całą membranę i przepłukuje membranę z zabrudzeń, które w niej były od ostatniego mycia. No i dalej rozwiniemy wąż, który nam doprowadzi wodę do kija. I wąż do kija wpinamy na dole systemu. Warto sprawdzić, czy się na pewno wpiął, lekko pociągając tutaj za tą część. Węża wkładamy od spodu kija i przez środek przeciągamy.
Następnie przeplatamy przez przegub kątowy. Niektóre przeguby mają tutaj złączkę i tutaj jest drugi wężyk. W tym przypadku jest taki do przeciągnięcia. No i wpinamy do tej złączki, z których dysz chcemy korzystać. Ja w tym przypadku będę korzystał z tych dysz wewnętrznych, więc wpinam się do tej złączki. Ta złączka działa na zasadzie wtyku. Po prostu wtykamy węża. Jeżeli chcemy ją rozłączyć, to musimy ten pierścień przytrzymać palcami i pociągnąć. Jeżeli pierścienia nie przytrzymujemy, no to złączka się nie wypina. No i przegub wkładamy do kija aż do samego końca. Zamykamy zacisk i kij jest już gotowy. No i jeszcze, aby móc pracować, no to musimy przejść na tryb praca tego urządzenia, czyli zrobić ciśnienie na membranie, przykręcając zawór do około 90%. Już pokazuję. I teraz, jak widzicie, ten strumień jest znacznie mniejszy niż podczas płukania. W tym momencie woda w membranie dzieli się nam na czystą i brudną. No i brudna nam tutaj wypływa na zewnątrz systemu, a czysta w tym momencie jest produkowana. Ta membrana wydaje taki dźwięk takiego syczenia. Ona przechodzi przez ten ostatni filtr i trafia nam do kija. No i strumień powinien wyglądać w ten sposób. No i woda dotarła nam już na szczotkę, więc teraz kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy woda jest na pewno demineralizowana. Jest to konieczne, żeby zacząć pracę. Poniżej 10 ppm w wskazaniu na tym mierniku możemy pracować. Powyżej już jest ryzyko, że te minerały będą w wodzie, woda nie będzie w całości zdemineralizowana i to jest po prostu znak, że trzeba wymienić filtry. Zatem sprawdzam. Nalewam trochę wody do tej zatyczki, wkładam tutaj miernik, no i mam wskazanie 2 ppm. Ten system jest trochę używany, już trochę przepracował, więc ma 2, a nie 0. Jeżeli system jest nowy, to powinien wskazywać zawsze 0. No i skoro mam 2, no to system jest gotowy do pracy, więc możecie zacząć pracę, a ja przechodzę do pokazania Wam, jak podłączyć system na dwie osoby. A tak swoją drogą, na marginesie, to na kanale mamy bardzo dużo wartościowych filmów, które właśnie pokazują w praktyce, jak używać takich systemów, jak myć metodami tradycyjnymi, więc możecie zostawić suba pod filmem, no i przejrzeć sobie po prostu, czy coś w tych materiałach znajdziecie dla siebie. I teraz cofnęliśmy się do momentu, kiedy mam wodę w wężu i podpinam ją do systemu. To teraz nie podpinam jej do systemu, tylko podpinam ją do pompy. Na pompie są oznaczenia, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście.
Tutaj mam taką szybko złączkę z zaworem. Wpinam ją do pompy. Na razie nie puszczam jeszcze pompy. Muszę ją jeszcze podłączyć do prądu. No i najpierw odkręcam sobie wodę. Zawór mam w całości odkręcony, membrana się płuka. Ta kolejność jest ważna, żeby nie podpiąć przypadkiem pompy i nie załączyć jej, zanim zawór jest odkręcony, na przykład zakręcony w całości, bo wtedy nie ma woda ujścia. No i ta pompa jest dodatkowo wyposażona w falownik, to jest nasz nowy model, więc musimy ją jeszcze załączyć na falowniku. Zależnie, który model pompy używacie, może ona się załączyć od razu po włączeniu do prądu. No i możemy sobie ustawić na 40 może. Tutaj jest zakres od 0 do 50. No i kolejnym krokiem będzie wpięcie rozdzielacza, ponieważ jeżeli chcemy pracować na dwa kije, no to musimy mieć dwa wyjścia. Tutaj mamy jedno w standardzie. I po wpięciu rozdzielacza wpinamy jednego kija i drugiego kija. Jeżeli na przykład chcecie przestać pracować na jednym kiju, to możecie sobie zakręcić w jednym wodę i wtedy woda idzie tylko na jednego kija. Zaworki służą nam też temu, że jeżeli jeden wąż do kija mielibyście krótszy, a jeden dłuższy, to możecie podregulować ciśnienie na tych wężach, ponieważ zawsze woda pójdzie tam, gdzie ma łatwiej, więc jeżeli ten wąż jest krótszy, no to na nim będzie większe ciśnienie, więc jego należy po prostu przykręcić. I kolejny krok jest taki sam jak wcześniej, czyli przełączenie na tryb praca, czyli przykręcenie tego zaworu do około 90%. I woda trafiła nam już na szczotkę. Jak widzicie, ten strumień jest dużo większy, to już działają już nam dysze spryskujące, także tutaj produkcja tej wody jest dużo wyższa. Tutaj jeżeli byśmy pracowali w dwie osoby, no to ten strumień był podzielony na pół. No i to, co jest fajne właśnie w tej pompie, no to to, że możemy na przykład sobie teraz ten strumień zmniejszyć, po prostu zmniejszając obroty pompy. No i teraz ten strumień nam się zmniejszył, jest bardziej optymalny. A regulacja nam jest po to, żeby właśnie sobie regulować ten przepływ wody, no bo im więcej wody nam wpływa na szczotkę, no tym szybciej zużyją nam się też filtry. No i zbliżając się do końca tego materiału, jeszcze mały tip na koniec, że jeżeli startujecie na przykład z wodą, która ma 8 ppm już na przykład na początku, no to jeszcze w ciągu dnia pracy warto jest kontrolować to ppm, żeby wam gdzieś tam nie przekroczyło tych 10. Ja nawet przy 8 bym już filtry wymieniał, no ale powiedzmy to 10 jest taką absolutną granicą. Dobrze, w tym materiale to tyle. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!